Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. No, dzisiaj już po raz drugi. No, wiem, że od wczoraj do was piorę tymi filmami i bombarduję. No ale widzicie, no, przez cały tydzień nic nie nagrywam, to może pomyślałem, że może w weekendy czas odrobić troszkę. No wiem, dzisiaj już nie jest weekend, ale no temat taki jeden tutaj chciałem jeszcze powiedzieć, co się tu zmieniło u bojownika, bo no Przemek Matyja kiedyś się mnie zapytał, no czemu nie ma oświetlenia na akwarium tu z bojownikiem. No i tak sobie dzisiaj pokombinowałem trochę, no i wykombinowałem oświetlenie, no. Słuchajcie, i generalnie dobrze, że mi na to zwrócił uwagę, bo słuchajcie, dzisiaj, no niestety, no po zapaleniu światła zobaczyłem, że moje Ludwigia, czyli to takie długie, z czarnymi, tymi rdzawymi listkami, no niestety zauważyłem, że troszeczkę tak jakby marniała, no chyba właśnie z braku światła. Także dobrze, że mi tutaj poradził, napisał o tym, no bo przynajmniej może to jeszcze coś się uratuje z tej Ludwigi. A co poza tym, tutaj dzisiaj wykombinowałem, no jak widzimy, oświetlenie wykombinowałem. Dosadziłem z innego akwarium, trochę wziąłem od narybku gupika, wziąłem rożdżycy pęda oraz no, nie mikrozorium, tylko żabienicę amazońską i też tutaj została wsadzona. I to jest tyle, co tutaj ze zmian takich zaszło. No i będę obserwował teraz, jak ten bojownik tutaj dalej będzie sobie no funkcjonował, ale na razie no wygląda na to, że po tygodniu no jest zdrowiutki, no widzimy, pływa, nawet go teraz w lepszym oświetleniu widać, jak tutaj sobie zasuwa. No puszy się do własnego odbicia, jest mega agresorem, także jest mega no strasznym takim zadziornikiem. No to co ja zawsze mówię, bojownik to wojownik. No widać, jak tam harpę postawił. No i jak płetwy ma naprężone. No generalnie bojowniki to już takie są właśnie takie o, wojowniki, czyli tego typu względem drugiego bojownika to są takie spadaj gościu, uciekaj, bo jak nie uciekniesz, to zaraz zobaczysz. Takie są bojowniki względem siebie, no i to widać, jak się nawet do własnego odbicia puszy. No i tak to właśnie wygląda. Tak to tutaj z tym bojowniczkiem sytuacja się ma. Dosadziłem roślinek, jak już mówiłem tutaj, bo tak mi się to pusto przedtem tu wydawało, jak tak popatrzyłem na swój film, no nie pamiętam już, chyba z wczoraj albo z przedwczoraj, o bojowniku, takie pusto mi się tu widziało, smutno, więc zamontowałem oświetlenie, bo mi Ludwigia przymarniała oraz Oraz no dosadziłem troszeczkę żabinicy amazońskiej, no i ten pęd drożdżycy, no i teraz no tylko światełko już jest, więc czekamy, czy te rośliny Ludwigia, czy się troszeczkę odnieda i czy ta reszta, co tutaj dołożyłem, pójdzie w rozrost. Nie bałem się tutaj dołożyć od narybku gupika tutaj tych roślinek, bo generalnie no, tam nic nie widzę, żeby jakiś był problem, bo nic tam nie pada, żadnych martwych rybek, narybki rosną, żyją, więc nie widzę najmniejszego problemu albo sensu, bynajmniej żeby się o cokolwiek bać. No i tak to tutaj właśnie wygląda. No bojownik pływa naprawdę mega, zrobił mi tu gniazdo i no jak tutaj wsadziłem, to rozwaliłem mu. A i tak no gniazdo mu niepotrzebne, no bo i tak samicy na razie nie ma. I na razie jeszcze dopóki się tu lepiej nie zaaklimatyzuje, nie oswoi, to miał nie będzie, także no gniazdo panu jest niepotrzebne. Ale roślinek dla estetyki zbiornika, dla ładnego wyglądu, no i dla lepszego samopoczucia rybki dosadziłem, także no z tym też żadnego problemu tutaj nie ma. Miałem skąd, no to dosadziłem. On lubi się pomiędzy roślinami przeciągać. To jest typowo rybka, moim zdaniem, która lubi zaroślinione akwaria. Także no przez to tutaj no, dosadziłem mu, tak jak już mówię, dla estetyki zbiornika, dla tutaj lepszego samopoczucia mieszkańca. No i tak swoją drogą, bo nie wiem, czy to mówiłem na wstępie, to możecie mi napisać, czy lubicie taką straszną ilość filmów ode mnie. Jeżeli lubicie, no to mi miło, a jeżeli nie, to dajcie znać po prostu, że was za bardzo męczę, to sobie zrobię wam odpustu trochę. Także no w sumie na tyle by było co do tego bojownika. No zobaczymy, jak tutaj się teraz rozrośnie przy oświetleniu. Jak bojowniczek się będzie miał dalej, no po tygodniu jest dobrze, a jak będzie dalej, no to będę obserwował, no i wy też będziecie o tym wiedzieć. Więc do usłyszenia w kolejnym filmie. Za ten dziękuję. No i cześć.